Witam serdecznie po raz drugi. Wydaje mi się, że temat kokcydiozy i samego badania przy ostatnim nagraniu nie do końca został całkowicie jakby wyjaśniony i w 100% wykorzystany. Chociaż temat kokcydiozy to jest temat, no, tak, według mojej opinii, bardzo szeroki i niby proste schorzenie, prosty pierwotniak, aczkolwiek zapobieganie i leczenie jest bardzo istotnym tematem w hodowli ptaków, zwłaszcza szczygłów syberyjskich. Podejrzewam, że kanarków też, chociaż kanarki są chyba bardziej odporne na te schorzenia. Natomiast szczygły, no tak, szczygły, no to nie jest ptak syberyjski, szczygieł syberyjski nie jest ptakiem z naszego klimatu, nie lubi wilgoci, ten klimat, z którego pochodzi, jest suchy. Podobnie z szczygłami himalajskimi. Znam wiele przykładów, gdzie te ptaki po prostu, które są hodowane na zewnątrz, no, robią się z nich praktycznie kulki, no, z dnia na dzień, zaraz po wypuszczeniu tutaj gdzieś na zewnątrz, na zewnętrzne wojlery w naszym wspaniałym kraju. Jeżeli chodzi o same badanie tutaj mikroskopowe, jeszcze chciałem dopowiedzieć, to jest bardzo ważne. Zestaw tutaj, który tutaj mamy, którego ja osobiście używam, zawiera szkiełka, jakieś tam próbki. Szkiełka są dwa rodzaje. Szkiełka jest te podstawowe, czyli te duże. Widać, widać. I szkiełko nakrywkowe, przykrywkowe, zwał jak zwał. Na tym szkiełku podstawowym bierzemy sobie odchody ptaka, rozrabiamy to w jakimś tam stopniu, rozmazujemy i zalewamy tym odczynem, tą solą. Tylko trzeba zwrócić uwagę na jedną bardzo ważną rzecz, żeby to roztarcie było jak najbardziej delikatne. Zalewając to, dajmy też temu chwilę tam poleżeć i, że tak powiem, jest do tego taki specjalny szpikulec dołączony do, no, szpikulec, takie mieszadełko ostro zakończone do zestawu z mikroskopem. Można to delikatnie rozrobić, żeby pouwalniać te rzeczy, które są schowane w tych odchodach. Bo je będzie widać na powiększeniu razy 40, ale nie tak dokładnie, jeżeli to będzie w czystym płynie. Więc rozrabiamy, przykrywamy Przykrywamy. Dobrze, teraz tutaj nie mam nic, aczkolwiek no, rozrabiamy, no i robimy sobie ten zoom. Skoki są dwa, jest duży, jest taki drobniejszy, nie? Na 40 praktycznie, na 40 obiektywem dobijemy do tego szkiełka. Dobijemy na dziesiątce, na dziesiątce znowu nie. Więc na spokojnie. Potem wlepię na filmiku jeszcze, jak wyglądają te ocysty, których szukamy, bo to podejrzewam też nie każdy chce szukać, a każdy sobie zobaczy. Często, gęsto widać tutaj jakieś resztki celulozy, nie wiem jak się to fachowo nazywa, niestrawionego pokarmu po prostu. I można się łatwo pomylić, to po prostu no, stopniowo to oglądać i oceniać to, co widzimy. No i tak mówiłem wcześniej, konsultować to z lekarzem weterynarii. <clears throat> Teraz taki temat, który też gdzieś w komentarzach padł i na pewno każdego to interesuje. Megabakterioza jako choroba jest to grzyb. <laughs> Sama nazwa wskazuje, że to jest bakteria, ale badania dowiodły, że to jest olbrzymi grzyb, olbrzymi, duży, który podobnie jak kokcydioza, bo też tego chyba mało kto wie, że kokcydioza to jest naturalny mieszkaniec organizmu, tam czy układu pokarmowego ptaków. I on tam występuje, on tam jest, organizm z nim walczy i nie daje się mu namnażać w tej kwestii. Teraz tak, nie daje się namnażać. Dochodzi do czynników stresujących, ptak poddaje się stresowi. Odporność od razu ze stresu nam się obniża i dochodzi tutaj do namnożenia się tutaj kokcydiozy. Kokcydioza powoduje jeszcze bardziej większe szkody w organizmie niż ten stres. I wchodzą nam tutaj w grę już tutaj bakterie i patogeny, które mamy też występujące w naturalnej florze pokarmowej ptaka. Z tego co czytałem, megabakterie są cały czas obecne w układzie pokarmowym naszych ptaków. Kwestia potem tylko sprzyjających warunków do namnożenia się tego, <clears throat> przepraszam, tego dziadostwa. I to jest tak, może komuś się to podobać, może nie, ale żeby utrzymać ptaki w takiej kondycji z dala od megabakteriozy, trzeba zakwaszać wodę. 2-3 razy w tygodniu. Nie jest to żadna tajemnica, żaden sekret. Obniżenie pH powoduje brak możliwości, obniżając pH nie dajemy możliwości namnażać megabakterii i przedostawać się dalej do żołądka. Bo czym jest megabakterioza tak naprawdę? Megabakterioza jest silnym zapaleniem Żołądka. Objawia się tym, że ten ptak w takich powiedzmy agonalnych sytuacjach, że ptak po prostu nie trawi. Nie pochłania, nie wchłania tych wszystkich środków naturalnych, środków odżywczych, które gdzieś powinny być wchłaniane przez jelita, bo nie trawi ich po prostu. A widać, to się objawia, jak obrócicie ptaka do góry pleckami, dmuchnie się mu brzuszek, to widać taką białą kulkę. No to jest megabakterioza, to jest zapalony żołądek, który jest pełny tam jakiś tam pokarmu nie do końca strawionego i ma tendencję do ruszania się na podbrzuszku. On tak delikatnie jakby się rusza. Ptak praktycznie nie trawi, wydziela niestrawiony pokarm. Z racji tego, że no nie wchłania tego, co je, bardzo szybko chudnie i ten ptak spędza bardzo dużo czasu na karmniku, jedząc, ale to jedzenie nie przynosi żadnego skutku, finalnie dochodzi do śmierci. Zapobiegawczo podajemy zakwaszacze wszelakiego typu, jakie macie, można dawać ocet, te dyrdymały, że polski zły, nic to nie jest warte, bo pozwoliłem sobie swego czasu przeprowadzić taki eksperyment i sprawdziłem po prostu prostym miernikiem, jak który zakwaszacz zakwasza, wszystkie zakwaszają tak samo. Nie ma tam żadnej różnicy. Ptaki piją to tak samo, więc kwestia potem tylko tego, co kupimy i na co nas stać. Teraz tak, to co powiem, to nie jest żaden dyrdymał, nie jestem żadnym szarlatanem. Jeżeli ktoś wnikliwie poczyta o takim środku jak F10SC, jest to środek do dezynfekcji klatek. Jest także zalecany do podawania ptakom prewencyjnie raz w tygodniu, a można nawet ich dawać dwa, do wody do picia. I można sobie to w internecie poszukać. Ja sobie tego nie wymyśliłem. Ten środek jest zalecany przez weterynarzy. Przez jednego weterynarza bardzo znanego. Kto wie, o kim mówię, ten wie. Środek kosztuje chyba 127 zł za 250 ml tak naprawdę i starcza na ho, ho, ho i jeszcze trochę kawałek czasu. Uff, teraz tak. Mamy ptaka chorego. Czym leczyć? Nikt wam nie powie. Ja przestudiowałem setki stron, czytałem multum artykułów, rozmawiałem z wieloma ludźmi na ten temat i albo dajemy antybiotyki w postaci leków antygrzybiczych, potem w opisie wypiszę, jakie to są, ale z pamięci powiem, flukonazol bodajże można podawać, tylko nie wiem, jaką on tam ma skuteczność kliniczną, nystatynę, ale ona jest bardzo słaba i bardzo rzadko pomaga.
I coś tam jeszcze, bo ten lek taki, on jest w ogóle niedostępny w Polsce, on jest dostępny tylko i wyłącznie w leczeniu klinicznym, ale jest do kupienia w Belgii, Holandii bodajże, też na zamówienie można go sprowadzić do Polski. Nie pamiętam teraz nazwy, nie chcę tutaj też się przejęzyczać. Za to ja sobie taki wypracowałem swój sposób. U każdego ptaka można w jakiś sposób tam wyleczyć. Oprócz tego wszystkiego, że dajemy go do ciepłego, walczymy pierwsze z kokcydiozą, bo to zawsze jest przy takich schorzeniach, przy każdym jednym schorzeniu praktycznie występuje na pierwszej linii ta kokcydioza, której trzeba się wyzbyć. Ale załóżmy, że już mamy wyczyszczonego ptaka z kokcydiozy, przetrwał nam, złapaliśmy go dostatecznie długo szybko na tym schorzeniu. Mi się udało wyleczyć ptaki w 100% bardzo prostym środkiem za 10 zł. Może to, co powiem, zabrzmi dziwacznie, bo wiele ludzi myśli, że to jest tylko do peklowania mięsa. I jest takie coś jak benzoesan sodu. To jest środek, który jest silnie dezynfekujący, bakteriobójczy, grzybobójczy. W odpowiednich stężeniach podany do wody eliminuje megabakteriozę. Czy się mylę, czy się nie mylę, u mnie to działa, dostałem artykuł na ten temat z Hiszpanii. I cały eksperyment był przeprowadzony na chyba 500 sztukach papużek falistych, w którymś tam kraju, już nie pamiętam. I zakończył się tym, że ptaki były zdrowe. Wiem, że w Hiszpanii ten kolega też to tam robi. Też z sukcesami. Mi się udało za każdym razem ptaka, że tak powiem, odratować. Normalnie funkcjonuje, normalnie lata. Zabieram go potem z domu na wojlerę i normalnie funkcjonuje ten ptaszek. Komuś się to może podobać, komuś nie. Ja ten benzoesan sodu daję przez 7 dni, przez pierwsze 5 daję F10SC, potem ten benzoesan sodu przez 7 dni. No i praktycznie potem daję probiotyki, odtworzenie flory bakteryjnej, wsparcie w postaci witaminy B na wątrobę. No i tak powolutku, no i lekkie jedzenie. Nie może tam być żadnej karmy jajecznej, żadnego innego dziadostwa. W przypadku szczegółów daję kanar i słonecznik łuskany. Z racji tego, że wszyscy kojarzą sobie łuskany słonecznik z tłustym, a ja kojarzę słonecznik łuskany z białkiem. Słonecznik tako jest bardzo dobrym źródłem białka dla ptaków i ptak, który traci na wadze, jak już spali tłuszcz, no to pali siebie, nie? Czyli pali po prostu całą tkankę mięśniową wokół mostka, dlatego się robi taki, no do żyletka, nie? To się mówi.
Co jeszcze? Wracając do tematu kokcydiozy. Temat można byłoby taki rozwinąć bardziej, bo każdy tylko myśli o Baycoxie, ale jest też środek ESB Plus dostępny na naszym rynku na zamówienie. Różnica w działaniu między Baycoxem a ESB. Baycox wpada jak bomba, niszczy wszystko po kolei, ptak jest czysty i potem dochodzi do regeneracji mikroflory bakteryjnej w jelitach. Natomiast ESB jest tak fajne, że one wpada, blokuje namnażanie się pierwotniaków w jelitach i ten ptak raz, że próbuje walczyć z tą czeladką tych kokcydii, dwa, środek powoduje, że one się nie namnażają i po okresie przejściowym, przez te 6 czy tam 7 dni podawania, one po prostu obumierają, bo taki jest cykl życiowy tych ocyst. Baycox uderza silnie w wątrobę, ESB, tak mi się wydaje, że jest takim bardziej delikatnym środkiem, on jest chyba oparty na sulfatywach. Ciężko mi jest teraz powiedzieć, czy tam wątrobę on też tak dosadnie uwypukla, bo po podaniu Baycoxu od razu widać wątrobę, że tak powiem, na podbrzuszu, czyli ona jest gdzieś nadwyrężona. Trzeba ją wtedy łagodzić środkami osłonowymi na wątrobę, wszelakiej maści. Czy to będzie z biofarmu ten środek na wątrobę, czy coś do ludzi będziecie w kroplach podawać. Jeden pierun, najważniejsze, żeby ptak dostał coś osłonowego. No, my też bierzemy chemię, też musimy wątrobę niestety chronić i każdego ptaka podobno jest dobry hodowca w stanie wyleczyć, a dyrdymały o tym, że słaby musi odpaść, to do mnie docierają, bo nawet najlepszy ptak z najlepszej krwi jest w stanie cię zachorować i ci zdechnąć i spowodować u ciebie wielkie rozczarowanie i zwątpienie w pewne kwestie. Ode mnie wszystko. Dziękuję bardzo.